Ten sklep internetowy generuje powyżej 2 milionów dolarów miesięcznie, ten powyżej 400 tysięcy, a ten powyżej 100 tysięcy i to wszystko na sklepie jednoproduktowym. I w tym filmie przygotowałem dla Ciebie 10 propozycji produktowych, które również mają taki potencjał i które możesz zacząć sprzedawać w kwietniu. Pokażę Ci sklepy internetowe, które sprzedają te produkty, pokażę Ci reklamy, które tworzą, które prowadzą i które generują dla nich te rezultaty oraz jakie faktycznie rezultaty generują te sklepy internetowe. Pewnie nie jedna osoba z Was ma alergię, szczególnie wiosenne alergie i mamy tutaj pierwszy produkt, który pomoże sobie radzić z tymi alergiami. Jest to taki produkt do wdychania różnego rodzaju jakiejś tam wody, soli chyba i tak dalej, który pomaga udrażniać nam czy to przewody oddechowe, czy cokolwiek innego. Nie znam się na tym jakoś bardzo dobrze, natomiast ten produkt bardzo fajnie zaczyna działać. Mamy na ten moment potencjał w tym produkcie, no bo jest ten sezon wiosenny, będzie letni, te alergie się nam pojawiają. W tym momencie ten sklep internetowy prowadzi 40 reklam. Jeżeli chodzi o Sales Tracker, no to tutaj jeszcze nie pokazuje nam jakoś bardzo dobrze tych wyników, ale wiemy, że te wyniki są o wiele większe, dlatego że oni prowadzą ponad 40 reklam tego produktu, więc widać, że już zaczęli nawet i bardzo możliwe, że skalować. Jeżeli mamy powyżej 30 reklam, to znaczy, że ten produkt faktycznie musi już działać. Sklep internetowy, który mamy zbudowany na Shopify, też pokazuje, że naprawdę musi im to fajnie działać, bo jest to sklep dobrze zrobiony. Mamy tutaj wszystkie najważniejsze elementy, jak bundle, mamy tutaj nawet jakieś ciekawe oferty. Bardzo fajny jest ten element, który pamiętajcie, że warto mieć na swoich sklepach internetowych, czyli takie filmiki z tym produktem potwierdzające, że faktycznie ktoś go miał, ktoś go stosuje. Tak więc sklep bardzo fajnie zrobiony, wszystkie elementy, które powinny być na tym sklepie, one się tutaj znalazły. Tego produktu jeszcze tak nawet nie widziałem na rynku zagranicznym, więc myślę, że nawet cały czas tam jest potencjał, ale i również rynek polski może tutaj fajnie zadziałać. Mamy tutaj rozwiązanie problemu, mamy aktualnie sezon na ten produkt. Ten produkt znajduje się na AliExpressie, więc można zacząć stamtąd sprzedawać, a później ewentualnie przejść na jakiś swój własny magazyn. Kolejny produkt również dosyć sezonowy. Myślę, że w tym momencie będzie to ważny moment do zadbania o tego typu rzeczy. No i ten produkt cały czas w tym okresie roku, w sensie on co roku w tym okresie wychodzi i zaczyna się dobrze sprzedawać. Te reklamy są też ciekawie zrobione. 20 sekund w zasadzie mamy przedstawiony problem i dopiero później, prawie po 20 sekundach pojawia się rozwiązanie na ten problem. I bardzo łatwo tutaj jest to przedstawione, bardzo prosto pokazuje ten produkt, jak to działa. Mamy też pokazane jakby alternatywy, które są w tym momencie na rynku, no i ten produkt, który jest właściwym tym naszym produktem, który sprzedajemy. Więc reklamy dosyć też fajnie zrobione, bardzo długo mimo wszystko ten problem przedstawiany. Jeżeli weźmiemy sobie filtry i ostatnie aktywne reklamy, to w tym momencie tych aktywnych reklam jest Sporo, bo aż 270 aktywnych reklam tego produktu. No i faktycznie to się przekłada również na sprzedaż, którą akurat tutaj Dropship.io nam przeanalizował. W ostatnich 30 dniach jest to 119 tysięcy dolarów generowanych na tym produkcie. Tutaj tak dziennie po około 4000, przedział od 2 do 4, ale tak głównie około 4000 dolarów ten produkt właśnie na tym sklepie internetowym. Sam sklep internetowy zbudowany jest dosyć podstawowo, tak jak większość sklepów dropshippingowych, ale mamy wspólne jakieś elementy, tak jak ten poprzedni sklep, czyli te filmiki. To jest naprawdę bardzo ważne w dzisiejszym świecie, ponieważ nie dość, że musimy przekonać ludzi do tego, że potrzebują ten produkt, to musimy wzbudzić w nich takie poczucie bezpieczeństwa, że kupują faktycznie od jakiejś marki, że ktoś już to miał, że ktoś już tego używał i to jest właśnie bardzo ważne, żeby takie elementy tu się pojawiły. Jeżeli miałbym mówić, jaki jest jeden z najważniejszych elementów w tym momencie na stronie, to właśnie tego typu filmiki i je można sobie wziąć również gdzieś tam z TikToka, jak już ktoś korzystał z tego produktu i po prostu wrzucić do siebie na sklep, żeby pokazać, jak to faktycznie wygląda. Czyli koncept ogólnie produktu już działa na rynku i oni tutaj wymyśleli coś troszeczkę minimalnie innego, inaczej wyglądającego, inaczej działającego, więc myślę, że jest tutaj potencjał na to, żeby i za granicą zacząć, jak i w Polsce. Trzeci produkt w ostatnich 30 dniach wygenerował 209 tysięcy dolarów i jest to produkt, który ma pomóc nam z jakimiś atakami paniki, ogólnie zrelaksować nas. I o co tutaj chodzi, więc wystarczy, że będziemy trzymali taki produkt w ręce i on tam wysyła jakieś mikro sygnały. Fajną tutaj markę udało im się stworzyć z tym produktem, więc też można się wzorować na tym. Natomiast co jest tutaj fajne, to to, że mamy faktycznie problem, czyli mamy problem związany z lękami, z atakami paniki, z potrzebą relaksacji. I ten produkt świetną jest odpowiedzią na ten problem. Dlatego oczywiście ważne jest to, czy on działa, ale ogólnie sama idea tego produktu tutaj bardzo fajnie się sprzedaje. No i też jeżeli chodzi o sklep internetowy, no jest to zrobione nawet troszeczkę lepiej niż te poprzednie, gdzie mamy bardzo dużo takich custom rzeczy. Jak zwykle pojawiają się opinie w formie wideo. Znowu mówię, bardzo ważny element w 2025 roku, więc jest to zrobione w formie takiego trochę landing page'a. Mamy też oczywiście jakieś bundle, wszystkie tutaj informacje. Myślę, że jest to fajny produkt, szczególnie do sprzedaży na TikToku i oni to robią głównie na TikToku, ponieważ na Facebooku, jak analizowałem, nie ma aż tak dużo reklam tego produktu. Czwarty produkt również rozwiązuje ogromny problem, dlatego że jest to taki woreczek, do którego możemy wsadzić nasze buty i w tym woreczku te buty wyprać, więc żeby one się nie poniszczyły, żeby tam się nic z nimi nie stało, wystarczy to tam wrzucić i możemy wyprać. Jak możemy zobaczyć, po raz kolejny jest to ten sam motyw, który tutaj jest wykorzystywany przy tych najlepiej sprzedających sklepach. Jest to motyw shrink, jeżeli ktoś chciałby sobie go zakupić oczywiście może. To nie znaczy, że tylko i wyłącznie na tym motywie jakby działają sklepy, bo na zwykłych motywach darmowych również się to wszystko sprzedaje. Ale jeżeli chodzi o ten produkt, znowu również mamy te same schematy, możecie zaobserwować te same schematy landing page'a, tej strony produktowej z wszystkimi tutaj elementami, gifami. No tutaj może brakuje opinii takich w formie wideo, ale też mamy bardzo dużo gifów, więc to nam tutaj zdecydowanie wystarcza. Jeżeli chodzi o ten sklep internetowy, on tutaj może nie generuje jeszcze jakoś tak nie wiadomo jak bardzo dużo zysków, ze względu na to, że w ostatnich 30 dniach była to kwota około 5000 dolarów, ale myślę, że oni tutaj dosyć tak testują ten produkt i że on za niedługo zacznie też generować bardzo duże rezultaty. Szczególnie teraz też myślę, jest taka pora na to, że tego typu produkty będą się fajnie sprzedawały. Kolejny produkt naprawdę bardzo mocno mnie zaskoczył, ponieważ jest 310 reklam w bibliotece reklam od Facebooka. Jakby Dropship.io nie pokazuje nam żadnych wyników, tam nie da się śledzić tego sklepu internetowego, ale możemy sprawdzić, jak wygląda ten produkt. Głównie tutaj chodzi o to, żeby nasze owoce czy warzywa się nie psuły, więc wkładamy sobie do takich opakowań i możemy to przechowywać, czy to w naszej lodówce, czy gdziekolwiek indziej. Fajnie zrobiony sklep internetowy, fajna tutaj już dosyć marka z tego powstała. Oni też mają już własne opakowania, własny branding, ale to nie jest żaden problem. Wy też możecie zacząć i z czasem również taką markę zbudować. Myślę, że nadal jest potencjał za granicą, ale i w Polsce. W Polsce czegoś takiego w ogóle nie widziałem. Jak widać, muszą sprzedawać naprawdę w ogromnych ilościach. Myślę, że nawet i w milionach generować tutaj dolarów przychodów. Mamy też fajną opcję, ponieważ te produkty można kupować w jakichś tam bundlach, bo wiadomo, że ludzie nie będą kupowali tylko jednego, tylko pewnie będą kupowali więcej, no bo tam tylko dla jednego pomidora to raczej bez sensu, więc od razu będą zamawiali więcej, co sprawia, że te wartości zamówień waszego koszyka będą jeszcze większe. Sklep internetowy zbudowany w taki dosyć prosty sposób, czyli sposób dropshippingowy w zasadzie tutaj typowy edytor Shopify'a, nic więcej nie zmieniali. Ten sklep internetowy w ostatnich 30 dniach wygenerował ponad 431 tysięcy dolarów i tutaj chciałbym pokazać samą tematykę, ponieważ jest to tematyka Montessori i zabawek dla dzieci, właśnie związana z tą tematyką Montessori. I ten sklep internetowy no, ma tutaj kilka różnych produktów, ale głównie właśnie takie zabawki związane z tym, żeby dzieci bardziej pobudzały swoją kreatywność, uczyły się poprzez takie kreatywne zabawy i tak dalej. Bardzo dużo rodziców już od samego początku chce, aby dzieci właśnie w ten sposób się rozwijały. Coraz większa jest świadomość na ten temat. Tak samo jak w poprzedniej analizie produktów, chyba miesiąc temu był taki produkt związany z nauką angielskiego, tak samo właśnie tego typu produkty zaczynają się dobrze sprzedawać, czyli ludzie chcą, żeby ich dzieci szybko się uczyły angielskiego poprzez jakieś tam produkty i tak samo chcieliby, aby poprzez to Montessori szybciej te dzieci się rozwijały, tworzyły jakąś tam kreatywność, uczyły się poprzez zabawę, więc tutaj jest mnóstwo różnego rodzaju produktów, które można spróbować zacząć sprzedawać, wziąć kilka z nich, na przykład na początku zacząć od jakiegoś jednego, no i zacząć to sprzedawać. Mamy konkretną grupę odbiorców, mamy rozwiązanie problemu, możemy bazować na emocjach, opowiadać rodzicom dzieci, że po prostu te dzieci szybciej zaczną się uczyć. No oczywiście każdy chciałby, żeby jego dziecko się uczyło, żeby było mądre, żeby się rozwijało, więc mamy też kilka produktów, które tutaj generują. To nie jest tak, że na jednym tutaj w tym przypadku produkcie generują oni największe rezultaty, tylko na różnych produktach te rezultaty są tam podzielone, także można tutaj wybrać na przykład ten, który się sprzedaje najlepiej, no i spróbować na przykład z nim na sam początek. Pewnie pamiętacie taką torbę, w której dużo rzeczy mogło się zmieścić i mogliśmy to wziąć gdzieś tam w jakieś podróże i tak dalej, i tak dalej. I mamy upgrade tej torby. Oczywiście ta torba nadal się sprzedaje i będzie nadal się sprzedawała, bo idzie wiosna, idzie lato, ludzie będą podróżowali, ale w tym momencie tą torbę mamy zmodyfikowaną. Tutaj bardzo długa jest ta reklama, ale ta torba w tym momencie jest na kółkach, czyli mamy jakby tą torbę, gdzie możemy zmieścić tak bardzo dużo rzeczy, zorganizować to wszystko, ale zarazem możemy ją wziąć za rączkę i po prostu wieść. Wcześniej ona była po prostu do noszenia. Dlatego fajna opcja w tym momencie, no i też zszokowałem się, jak zobaczyłem, ile ten sklep internetowy posiada w tym momencie reklam, bo jest to 410 aktywnych reklam z tym produktem. Jeżeli chodzi o ten sklep internetowy, jak zobaczymy, nadal jest właśnie ta standardowa torba, która była wcześniej, również mamy motyw tego sklepu internetowego Shrink i jak zobaczymy sobie w full details wejdziemy, to oprócz tej torby właśnie mamy tą torbę roller. I tu fajnie jest również zrobiony ten cały sklep internetowy, również te wszystkie elementy, które już wcześniej omawialiśmy, jakieś bundle, nie bundle, dodatkowe jakieś rzeczy. Bardzo prosto, ale gdzieś tam też fajnie to wszystko wygląda. No i mówię, ten produkt z zeszłego roku sprzedawał się ogromnie. W tym momencie również zaczyna się sprzedawać, a teraz jeżeli dołożycie jeszcze go na kółkach, to w ogóle jest już mega petarda. Więc ja bym spróbował. Myślę, że za granicą jeszcze jest bardzo duży potencjał na ten produkt, bo dopiero tutaj pierwszy raz, zresztą jak widzicie, 410 reklam aktywnych, czyli cały czas gdzieś tam oni testują, skalują w tym momencie, więc jest cały czas potencjał na to, żeby uszczknąć jeszcze kawałek tego swojego tortu, no ale i w Polsce można zacząć go sprzedawać, także jest to dosyć naprawdę bardzo fajny produkt na teraz. Ventifan, produkt, który sprzedaje się już od lat, jest to przenośny wiatrak i on w okresie wiosenno-letnim zaczyna wracać i tutaj, jak już jesteśmy przy tego typu produktach, to pamiętacie, też są takie przenośne klimatyzatory i tak dalej, to wszystko zaczyna się również sprzedawać, no wiosna idzie, będzie lato, no wiadomo, że jeszcze teraz zapowiada się kilka jakichś tam dni chłodniejszych, ale już można się do tego przygotować, już ludzie zaczynają o tym myśleć. Jeżeli chodzi o Ventifan, on tutaj 43 aktywne reklamy, 154 tysiące dolarów wygenerowane w ostatnim miesiącu czasu. Jak zobaczymy sobie w ogóle jakieś ostatnie 12 miesięcy, to możemy też podejrzeć, że w zasadzie non-stop ten produkt się sprzedaje. Znaczy oni widzę, że Wyłączyli to, bo oni mieli tych stron bardzo dużo i teraz mają jakby kolejny upgrade tej strony. W tym momencie wygląda to naprawdę bardzo dobrze. Ogólnie Ventifan kiedyś był w jakimś takim programie, gdzie tam przedstawiają pomysły i jakieś tam rekiny biznesu w to inwestują, więc właśnie ten produkt tam się pojawił. Kiedyś to był bardzo taki dropshippingowy website, natomiast w tym momencie no już wygląda to naprawdę dosyć profesjonalnie, ale to nie jest powiedziane, że dalej nie można wejść w tą tematykę. W Polsce można tak samo wejść w tą tematykę, bo różnego rodzaju właśnie wiatraki czy też rozwiązania takie chłodzące się będą sprzedawały, szczególnie też te rozwiązania związane z mini klimatyzatorami, to co roku się tutaj pojawia. No tutaj jeżeli chodzi o sklep, nie mam się do niczego przyczepić, naprawdę jest to świetnie zrobione w formie też takiego landing page'a, te wszystkie reviews, to wszystko naprawdę fajnie tutaj to działa, więc to kolejny pomysł na to, co można sprzedawać. Na Dropship.io jest teraz taka fajna funkcja, że od razu tutaj możemy również podejrzeć reklamy, które działają na Facebooku. Dlatego zobaczymy tutaj, na czym polega ten produkt. No i w tym przypadku jest to, ona tu zresztą mówi, że były te takie długie bluzy, są te takie długie bluzy i w tym momencie oni wpadli na pomysł, żeby stworzyć długie ręczniki, takie w sensie do ubierania się. No i jest to dosyć fajny pomysł, żeby się właśnie gdzieś tam nie zawijać, nie owijać, nie mieć z tym problemu. Można sobie coś takiego założyć, można się przebrać, można wytrzeć i tak dalej, i tak dalej. Więc dosyć fajny, innowacyjny również pomysł. Również oczywiście, jak wiecie, no idzie taki sezon, więc to można zacząć sprzedawać i oni już zaczęli to sprzedawać. W ostatnich 30 dniach, jak sobie podglądniemy, no to ich tutaj zyski są ogromne, bo to jest właśnie ten sklep, który zarabia ponad 2,5 miliona dolarów, wygenerował w ostatnich 30 dniach, więc jak widać, pomysł bardzo mocno się tutaj sprzedaje i pomysł bardzo mocno działa. Tak jak wiecie, jest bardzo dużo marek, które kopiowały to, co Udi na przykład robiło za granicą, czyli te takie długie bluzy. W Polsce powstała marka Bluesy. Ja nie mówię, że kopiowali, może gdzieś tam wpadli na ten pomysł też, ale mówię, że zrobili coś podobnego, to co już działająca marka w Stanach Zjednoczonych. I właśnie tutaj mamy kolejny pomysł na to, ponieważ no, ta marka widać, że sprzedaje w ogromnych ilościach, widać, że to działa. Najprawdopodobniej w Polsce też to zadziała. W Polsce jeszcze nie widziałem czegoś takiego. W ostatnim miesiącu pokazywałem produkt i znowu chciałbym go pokazać, bo generuje on ponad 500 tysięcy dolarów miesięcznie. I ogólnie oni wpadli tutaj na kolejny fajny pomysł z komunikacją. Wcześniej to było dla osób, które są otyłe, grubsze, dla kobiet i żeby się czuły pewnie, więc świetne rozwiązanie problemów, bardzo dużo emocji, konkretna grupa odbiorców. Ale co oni tutaj wpadli w tym momencie fajnego i pokazuję Wam to po to, żebyście też zobaczyli, że czasami wystarczy zmienić jakąś komunikację i to może działać jeszcze lepiej, bądź też można znaleźć po prostu swoją grupę klientów. Oni tu stwierdzili, że zakomunikują się do kobiet, które były w ciąży i które chcą wyglądać nadal dobrze, a są powiedzmy troszeczkę grubsze ze względu na fakt, że były właśnie w ciąży, no i musi się to gdzieś tam rozłożyć w czasie.
że tak powiem ładnie. Więc chodzi o to, że te stroje, jak ktoś jeszcze tego nie widział, mają na celu polepszyć sylwetkę, ulepszyć sylwetkę, żeby lepiej te kobiety wyglądały. Więc zwiększa to pewność siebie i rozwiązujemy to naprawdę bardzo duży problem. Także produkt, który naprawdę nadaje się do sprzedaży w tym momencie. Zwłaszcza, że idzie wiosna, idzie lato, kobiety będą chciały wyglądać lepiej, wiadomo, że będziemy więcej odsłaniali części ciała i tak dalej, więc tutaj produkt zdecydowanie się nadaje, tak jak mówię, ponad 500 tysięcy wygenerowanych w ostatnich tylko 30 dniach. Ogólnie ten sklep internetowy w ostatnich 12 miesiącach wygenerował tutaj, z tego co dobrze widzę, 7 milionów, ponad 7 milionów dolarów na tym produkcie. Nie widziałem tego jeszcze w Polsce. Kolejny pomysł na to, co można tutaj wdrożyć. Także 10 produktów za nami, ale mam tutaj jeszcze takie dwa bonusy. To samo, co przed chwilą rozmawialiśmy z kobietami związane, to samo możemy tutaj powiedzieć o mężczyznach. Nie każdy gdzieś tam ma czas na to, żeby czy nie jest priorytetem, żeby lepiej wyglądać, w sensie czy to poćwiczyć, czy gdzieś się przebiec, czy cokolwiek innego. Więc też pewnie niektórzy mężczyźni chcieliby lepiej wyglądać, no i tutaj właśnie mamy produkt, który może pomóc w tym temacie. Jeżeli sobie weźmiemy ten link, jeżeli sobie weźmiemy w ogóle całe Shaper Love, jak sobie tu wrzucimy, to już nawet bez analizowania w Dropship.io możemy zobaczyć, że ten sklep internetowy, i to też jest bardzo szokujące, powiem od razu, że Dropship.io nie wykrył tego sklepu internetowego, 760 aktywnych reklam tego produktu w bibliotece reklam Facebooka. To jest naprawdę szok. Oni muszą jak porównywalne wyniki robić z tym sklepem poprzednim, który jest związany z kobietami, bądź nawet i większe. 760 aktywnych reklam. To jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. I ostatni bonus to też tematyka, która również wraca wiosną, również wraca latem. Jeżeli ktoś lubi temat zwierząt, produktów dla zwierząt, myślę, że tego typu produkty jak, no to zresztą zawsze co roku się sprzedaje, czyli taka fontanna dla psów, zdecydowanie rozwiązuje problem, zdecydowanie mamy konkretne grupy odbiorców, mamy efekt wow, jak popatrzymy na te wszystkie nagrania, ale również oni gdzieś tutaj mieli taką matę chłodzącą dla zwierząt, czyli do leżenia właśnie również taka mata chłodząca. Tego typu produkty wracają co roku w tym okresie czasu i bardzo dobrze się sprzedają. Każdy z tych produktów możecie zacząć już sprzedawać tak naprawdę dzisiaj. Wystarczy, że znajdziecie ten produkt, a one są na AliExpressie, czy to w jakichś magazynach, może w Polsce uda się gdzieś na Allegro, czy w jakiejś hurtowni. Możecie dodać ten produkt na sklep internetowy, możecie stworzyć reklamę, no i możecie zacząć reklamować, testować je na reklamach na Facebooku, a docelowo tworzyć markę, tak jak większość z tych sklepów, które pokazałem w dzisiejszym filmie.